Hej kochani, witam Was, z tej strony Madzia Wojaczek, sztuka zdobienia paznokci.pl. Muszę się Wam pochwalić oczywiście moimi zakupami, które zrobiłam, no bo jak żeby inaczej. A o co chodzi? Dokładnie chodzi o metodę konad. Pewno się spotkałyście z tym. I teraz tak. Dawno, dawno temu zakupiłam sobie konad, zestaw konad. I to było naprawdę już sporo lat temu, gdzie dopiero konad wchodził na rynek. I oczywiście, jak wiadomo, większość z nas wylądowało mi to gdzieś w szafie, w półce, w szufladzie, bo się nie sprawdziło. Ale dlaczego? Dlatego, że powiem Wam, mi się wydawało, no dobra, konad to konad, tak? Oryginalna firma, nieoryginalna firma, stempel to stempel, płytki to płytki i tak dalej. Okazuje się jednak, że nie, bo ten zestaw, który kupiłam kilka lat temu, czy nawet kilkanaście lat temu, to nie był oryginalny zestaw. Ja go kupiłam gdzieś, chyba na Allegro czy gdzieś, na jakiejś, nie pamiętam, w jakiej stronie. W każdym bądź razie kupiłam dlatego, że po pierwsze był tańszy. No i tak jak myślałam, tak jak mówiłam, tak jak myślałam, że a niby dlaczego mam kupować oryginalne produkty, pewno tańszy i też się sprawdzi. No i okazało się, że się jednak nie sprawdził. To są moje stare, to są moje stare płytki, to jest moja stara płytka nieoryginalna. To jest druga moja płytka, też nieoryginalna, którą kupiłam. No oczywiście stempel, tak. Tutaj mamy to, co się zdrapuje. Nie wiem jak to fachowo nazwać, ale wiadomo, o co chodzi. No i lakiery, tak? W zestawie były trzy rodzaje lakierów. Biały, czarny i czerwony. No i tak. Biały, który mi już po prostu dawno już wysechł. Można sobie zobaczyć, jest taki, jest po prostu gęsty, już podejrzewam, nic się nim nie da zrobić. Czerwony, jeszcze ok, dlatego że ja go nie za bardzo używałam. Zresztą to, co Ci <clears throat> chcę powiedzieć, to ja może użyłam ten zestaw ze 2-3 razy, dlatego że mi się nie dawały stempelki, powiedziałam, nie, koniec, nie nadaje się do tego, nie umiem i wylądowało mi to w szafie. No i też jeszcze jest ok, bo też go nie używałam za bardzo. Znaczy, tak, okej, no wydawało, na zasadzie wydawało mi się, że lakiery są ok o tyle, że one nie wyschły, tak? One są jeszcze, mają konsystencję taką, jaka powinna być. Natomiast czy to są dobre lakiery?
Tak jak mówiłam, stempelki mi nie wychodziły i teraz nie wiem do końca, nie wiem, czy to była wina płytki, czy to była wina stempelka, który jest nieoryginalny, czy to była wina lakierów, które są nieoryginalne, czy tylko dlatego, że ja po prostu nie umiałam się z tą metodą obchodzić. W każdym razie efekt był taki, że mi to po prostu nie wyszło i wylądowało w szafie. No i teraz tak, pomyślałam, dobra, zakupię sobie oryginalne produkty Konada. Ja je zakupiłam tutaj w UK przez angielską, brytyjską stronę internetową. Oczywiście Konad jest na rynku brytyjskim. I cały zestaw, który kupiłam, kosztował mnie w granicach około 30 funtów, czyli na polskie pieniądze będzie to około chyba bodajże 150 zł. I to, co kupiłam, tak, czyli kupiłam sobie zestaw, oczywiście tych zestawów możesz znaleźć, są różne zestawy, tak, mniejsze, większe i tak dalej. Ja sobie wybrałam najbardziej taki optymalny, który mi się wydawało, który nie będzie ani za mały, ani za duży. Nie chciałam też jakiegoś tam zestawu XXL, gdzie masz, nie wiem, z 15 płytek i mnóstwo lakierów i tak dalej, bo chciałam sobie najpierw wypróbować tą metodę oryginalnego Konada. No i powiem Ci tak, konkluzja jest taka, że nie kupuj podrób, jeśli chodzi o Konada, to na pewno podróby się nie sprawdzą. I tak, sam ten zestaw, który mam tutaj, to są płytki i trzy rodzaje lakierów bodajże w środku, jeszcze go nie tworzyłam, także zaraz sobie go otworzę. To kosztowało w granicach 15 funtów, 15-16 funtów chyba była przecena z 30 na 15 czy 16. Także tutaj są bodajże chyba dwie albo trzy płytki, stempelek i tutaj ten, nie wiem jak to nazwać, scrubber czy nie scrubber. No i osobno sobie dokupiłam oczywiście coś takiego, że tu sobie wkładasz płytkę, tak, i ta płytka jest stabilna. I kupiłam sobie oczywiście już osobno do tego zestawy lakierów. Oryginalne lakiery Konada właśnie, tak jak możesz sobie zobaczyć. Tutaj jest akurat fiolet. Oczywiście Konad tych lakierów ma mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Mogłabyś sobie dokupywać i dokupywać. Perłowe, nieperłowe i tak dalej. Na niektóre są promocje, na niektóre nie. Ja sobie zakupiłam oczywiście najmniejsze lakiery, czyli 5 ml, bo nie chciałam na razie większych zakupywać. I powiem Ci o tyle taką ciekawą rzecz, że gdybyś chciała sobie dokupić samą pojedynczą płytkę, nie w zestawie, taka jedna płytka kosztuje 6 funtów. No wydaje mi się, że to jednak na taką płytkę 6 funtów to jest dużo. No zależy, jaki jest przelicznik, tak? Czy patrzysz na standardy tutaj w UK, czy patrzysz na standardy, sobie przeliczysz to na polskie pieniądze.
Bo 6 funtów to jest w granicach około 30 zł za płytkę, tak? Coś takiego. No a tutaj 6 funtów, no to jeszcze można jakoś tam wydać, tak? Bo ja idę do sklepu, do spożywczego, gdzieś tam Sainsbury'ego, czy gdzieś do innego sklepu i robię zakupy na przykład jednorazowo na 20 funtów, tak? Także za 6 funtów za płytkę, no to się wydaje, że to nie jest dużo, ale mimo wszystko, gdybyś chciała sobie na przykład dokupić 5 takich płytek, no to już wtedy wiadomo, że ta kwota jest większa, tak? A płytek mają też ogromne zatrzęsienie i różne, różne rodzaje. Także kupiłam sobie 5 rodzajów lakierów. To jest fiolet. Kupiłam sobie dodatkowo złoty, bo myślę, że złoty też mi się może przydać. No i tak jak widzisz, to są oryginalne lakiery, tak? Pisze Konad, więc to jest oryginalne. Kolor różowy, taki pastelowy. Pastelowy niebieski. No i oczywiście czarny. W zestawie bodajże jest, chyba za sobie otworzę, ale podejrzewam, że jeszcze jest, właśnie są 3 lakiery biały, bodajże chyba, nie pamiętam, zaraz sobie zobaczymy. Także najpierw sobie zobaczę jak to wygląda, jak wygląda sprawa z lakierem. Czy ona się naprawdę różni jakąś taką konsystencją do tych moich nieoryginalnych, które kupiłam wcześniej. No podejrzewam, że tak, one są takie, widzisz, jak one są takie bardzo, one są wodniste. Nie wiem, jakie one się zrobią za jakiś czas. To już zależy od przechowywania pewno. W jakich warunkach, czy ciepłych, czy nie. Czy w ciepłym miejscu, czy nie. Wiadomo, że lakierów nie wolno przechowywać w ciepłym miejscu i na słońcu. Także widzisz, tutaj on jest taki naprawdę lejący, wodnisty. Być może te lakiery różnią się po prostu też preferencjami zasychania, tak? Ten mój stary, nieoryginalny lakier, chociażby ten lakier, który naprawdę nie był otwierany dużo razy, bodajże no, kilka razy, 3 ze 4 razy był otwierany i tak jak widzisz, ta konsystencja jest zupełnie, zupełnie inna. Znaczy może podobna, ale to jest bardziej taki lakier na zasadzie lakieru do paznokci, tak? Taki on będzie taki bardziej ciągnący, on podejrzewam, że będzie szybciej zasychał. Zaraz sobie też wypróbujemy te stempelki, jak one wyglądają. Zaraz Ci pokażę. Pokażę Ci jeszcze może jeszcze jeden z tych lakierów. Także widzisz oryginalny lakier. Też widzisz konsystencja lejąca. No to okej, to otwieramy w takim razie. Zobaczymy sobie, co tam w ogóle w środku jest. Także jak widzisz, bardzo ładne opakowanie.
Muszę sobie zobaczyć opakowanie oryginalne, jak wygląda. No i tutaj oczywiście instrukcja obsługi w ogóle całego zestawu, jak robić po kolei stempelki i tak dalej. Jeśli chodzi o firmę Konad, to tak jak widzisz, firma jest chińska, tak? To jest, wiadomo, to jest chińszczyzna i Chińczycy zawsze mają jakieś takie ciekawe pomysły, jeśli chodzi o zdobienie paznokci. Także już sobie otwieramy i zaraz, zaraz Ci pokażę, co tam dokładnie w tym zestawie jest. Oczywiście instrukcja obsługi. No to jak mówiłam, to się nazywa scraper, ale jak to po polsku nazwać? Ja nie wiem, jakbyś to nazwała po polsku. Ja to nazywam scraper i niech już tak będzie. I tak, trzy rodzaje kolorów, tak jak było na zdjęciu. Na ich stronie internetowej to są już duże pojemności, tak jak widzisz, to jest pojemność chyba 11 ml, czyli nie 15, tylko 11 ml. Kolor niebieski. Króciutki pędzelek do tego, to możesz sobie zobaczyć. Tak wygląda lakier. To są oczywiście matowe kolory. No oczywiście biały, tak, biały kolor, bardzo przydatny. Także te większe buteleczki mają krótsze pędzelki. Podejrzewam po to, żeby nam się łatwiej aplikowało też lakier. Tutaj czerwony kolor stempelek. No i teraz tak, są różne, też widziałam różne stempelki. Ja widziałam dwustronne stempelki. Wydawało mi się, że to jest dwustronny stempelek. Aczkolwiek, bo widziałam tutaj tą jaśniejszą stronę na zdjęciu i tą ciemniejszą z daleka. To zdjęcie też nie było wyraźne, ale tu już widzę, że to chyba nie jest, to nie jest dwustronny stempelek. Tu jest po prostu tylko logo Konada, motylek. To jest plastikowy taka zaślepka plastikowa, także tutaj jest stempelek jednostronny.
No bardziej by się przydał dwustronny stempelek, tak? Czyli tutaj jest większa powierzchnia i tutaj jest mniejsza powierzchnia, bo takie stempelki właśnie można też kupić. Czy one się różnią między sobą? Ten oryginalny i nieoryginalny? Trudno powiedzieć. Zaraz sobie wypróbujemy. Tak, może się różnią tylko kształtem, jak sobie zobaczysz z boku. Ten jest bardziej wypukły, ten będzie bardziej płaski i będzie bardziej chyba twardsza ta guma jednak niż tutaj. Ten jest bardziej wypukły, tutaj jest więcej powietrza w środku, pod spodem. Ten natomiast jest bardziej płaski i jest taki bardziej twardszy. Też tego powietrza jest w środku mniej. No i co tu jeszcze jest? Aha, no i tutaj oczywiście mamy płytki, tak? Płytki. O, i dodatkowy skraber. Dodatkowy. Chociaż nie, to nie jest dodatkowy, to jest oryginalny skraber do płytek. Także jaka jest różnica, możesz sobie zobaczyć. Tu oczywiście oryginalny jest logo Konada, także no nie wiem, no być może są i podróby, gdzie masz też logo jakiś motylek czy coś, ale nie wiem. W każdym razie to jest oryginał. Tutaj jest takie to ostrze, tak jak widzisz, ono jest takie dosyć twarde, ono się nie poddaje w różne strony. Jest przede wszystkim troszkę dłuższe niż tego mojego nieoryginalnego. Możesz sobie zobaczyć. Widzisz, jaka jest różnica? Tutaj jest troszkę krótsze, te ostrze tu jest troszkę dłuższe. Ja tutaj w tym zestawie mam cztery rodzaje płytek. No i teraz tak, i teraz mamy płytki Konad, które oczywiście bardzo ładnie były zapakowane w takim pudełeczku. Ja tutaj mam 4 płytki oryginalne Konad, które były w zestawie. No, już Ci pokazuję wzorki. To tak jak widzisz.
To jest akurat M4, czyli jeśli, bo są też różne rodzaje płytek, tak? Są różne rozmiary płytek. M to znaczy medium, czyli średnia. I tu chodzi po prostu o średni wzorek, tak? Że wzorek będzie średniej wielkości. Czyli są i małe, i średnie, i wielkie. To akurat jest M, medium, średniej wielkości wzorek, średniej wielkości wzorki. Tutaj mam płytkę numer M21 z takimi wzorkami. Później w zestawie jeszcze została dołączona M15, czyli średnia płytka M15. I tutaj mam M8. Oczywiście na oryginalnej płytce będzie logo Konada, tak? Będzie logo Konad. Tak jak tutaj widzisz. Wtedy wiesz, masz pewność, raczej to masz pewność, że to jest oryginalna płytka. No i teraz tak, czym te płytki się różnią między oryginałem a nieoryginałem? Tak jak Ci powiedziałam, tutaj wcześniej sobie zakupiłam kilka lat temu nieoryginalną płytkę. Niby wszystko wygląda tak samo, tak? Numer ten sam. Prawie niczym się nie różni. Nie wiem, czy to jest ten sam materiał, czy nie, ale gdyby tak się przypatrzyć z tego, co tak widzę i się przypatruję, to ta nieoryginalna płytka, ten wzorek będzie, on nie będzie taki wygrawerowany, on nie będzie miał takich ostrych konturów. Te wzorki są wygrawerowane, ale nie są tak ostre. To możesz sobie przypatrzyć, możesz zobaczyć sobie z bliska. Nie są tak ostro wygrawerowane, tak jak na oryginalnych płytkach. Takie jest moje pierwsze wrażenie, ale zaraz zobaczymy, jak to się w ogóle sprawdzi w praktyce. No ja kupiłam ten zestaw za około 16 funtów, gdzie w zestawie były właśnie trzy duże lakiery, trzy duże lakiery, trzy różne kolory i cztery płytki. I no tak jak mówię, za samą płytkę musiałabyś dać gdzieś około 6 funtów, tak? Tu mamy 4 płytki w zestawie, no to już masz 24 funty, tak? Same płytki już masz 24 funty. Do tego duże lakiery. Ja za mały lakier, bo były w promocji te małe lakiery 11, nie, to jest 5 ml, czyli te piątki były one, tak, 5 ml. One były w promocji, niektóre kosztowały gdzieś koło 2 funtów chyba, no, a normalnie ta lakier piątka kosztuje, tej pojemności kosztuje w granicach 4 funtów.
Tutaj, jak widzisz, masz duże pojemności, także te lakiery duże kosztowały chyba bodajże 8 funtów za jeden. Także widzisz, tutaj w zestawie już mam 3 lakiery, także policz sobie kwotę całego zestawu. Tak jak kupiłam ten zestaw 16 funtów, a tu już mamy 4 płytki, 3 lakiery, do tego stempelek, jeszcze skraber i tak dalej. Także 16 funtów za oryginalny zestaw Konada, myślę, że to nie jest dużo, a na pewno warto to wypróbować. Także już sobie robimy płytki, zaraz zobaczymy, jak te stempelki wychodzą, już Ci pokazuję.